Dlaczego inwestowanie w Paryż jest tak kuszące? Jest na promocji, więc kapsułki są tanie, przy tym naklejki w środku śliczne. Poprzednie majory pokazały, że można zrobić na kapsułkach i naklejkach naprawdę fajny profit. Dziś przedstawię Wam moją wizję, co warto kupić z Paryża, jak widzę cały ten event i będzie to mój ostatni odcinek tego typu na promocji, no i miejmy nadzieję, że skończy się jak najszybciej. Zachęcam do zostawienia suba i lecimy. Pamiętajcie, że te obecne ceny wcale nie muszą być najniższymi, zwłaszcza w przypadku holo, więc strategia typu nie inwestuję teraz, tylko czekam na kolaps wcale nie jest głupia. No i zacznijmy od kapsułek. To wydaje mi się jedna z lepszych opcji przy tak dużych cenach holo. Jeśli po promocji lub na C S dwa ceny holo mniej więcej się utrzymają albo nawet wzrosną, to siłą rzeczy na kapsułki też będzie musiało to zadziałać, no i pojawią się tam wzrosty. Polecam tutaj rozdzielić kapitał. W danym okresie każda z tych drużynowych, y, kapsułek może być najdroższa. Nie wiadomo, co przyniesie przyszłość, jak, jak dana drużyna będzie grała, y, czy też jakieś wydarzenie losowe się z którąś staną. No więc gdybym miał jednak robić ranking, to na pierwszym miejscu znalazłby się pretendent, który ma kilka unikatowych drużyn, na przykład, na przykład Apex czy Monte. Jego supply na markecie jest najniższy, no i ma dwie naklejki hor-, holo, które są bardzo drogie, czyli Gamer Legion i Apex. I są one tam w topce tych najdroższych holo. Na drugim miejscu chyba mimo wszystko dam legendy, choć tutaj między legendą a kandydatem nie będzie dużej przepaści. No i tutaj w środku głównie Furia, która na tym C S dwa prezentuje się obłędnie i patrząc na nalepienia, no to jest na nią popyt. Do tego Fnatic, Navi czy Nine wspierają, e, pozycję tej kapsułki. No i mamy kandydata, tutaj taką najbardziej reprezentatywną naklejką jest Mouse, jednak przez ogromne podobieństwo go do Sztokholmu niską nalep- i niską nalepialność nie jest w moich oczach to aż tak mocne. Tą kapsułką wspierają jeszcze Fluxo i Team Liquid. Kolejną ciekawą opcją będą glittery, zaczynając od drużyn popularnych, na przykład Mouse i Fnatic. Jest to ich pierwsza wersja glitterowa bez tła, drużyny popularne, więc te ceny mogą fajnie skoczyć. Dalej te drużynki, które widzimy pierwszy raz, więc na przykład polskie Nine, Apex, Monte, Into the Breach. Glittery popularnych graczy to moim zdaniem kolejna fajna sprawa. Tutaj kolejny faktor, że gdy dany gracz fajnie zagra, zrobi coś głośnego w świecie e-sportu, to ceny dodatkowo mogą pikować. Przykładem tych popularnych niech będzie m0NESY, V S M czy ropz. Papiery. Większość drużyn i graczy mogłaby prze-, przejść z glitterów tutaj. Bardziej jednak niż pokazywać konkretne, chcę Wam przybliżyć ich specyfikę. Jeśli zain-, zainwestujecie w konkretny papier, musicie się liczyć z tym, że to inwestycja na miesiące, jak nie lata. Przewagą papierów jest to, że procentówki na nich mogą być kozackie. Są one jednak uzależnione od powie-, od powodzenia całego Paryża, to znaczy cen holo i kapsułek, więc to jest inwestycja dla wytrwałych.
Na końcu holo. Aktualnie ich ceny są naprawdę spore. Widzę opcję, kiedy po promocji albo na wejście C S A dwa jeszcze wzrosną, więc jak ktoś lubi ryzyko, jest potencjał. Natomiast obstawiam tutaj ich spadki w późniejszym okresie. A nawet jeśli to się nie stanie, to dalsze wzrosty pokroju dwa iks i utrzymanie tych cen w dłuższym okresie czasu wydaje mi się nieprawdopodobne. Więc ja holo póki co odpuszczam, jeśli ceny odpowiednio spadną, będę skupował, no jeśli nie, to będę zadowolony z moich kapsuł i wzrostach na nich. Moim zdaniem inwestowanie w Paryż sprowadza się do faktu, jakie naklejki będą na następnych majorach w Kopenhadze i Szanghaju w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeśli dostaniemy coś z tłem, naj-, najlepiej niezbyt ładnego, wtedy Paryż zrobi fajny wzrost w górę i będzie można się obłowić. Jeśli jednak naklejki będą bez tła i co gorsze, będą podobne do tych paryskich, antwerpowych i sztokholmowych, to wtedy zyski na Paryżu będą pieśnią odłożoną w dalszą przyszłość. Ja zainwestowałem najwięcej w kapsułki, jeśli ich cena, ale też holo i glitterów spadnie jeszcze, no to będę dokupował. W tym Paryżu drzemie potencjał. Jeśli wszystko dobrze się złoży, to profit może być przezajebisty w long termie. Napiszcie, co wy robicie. Zachęcam do zostawienia suba. Do następnego. Cześć, pa pa.